Witam kolegów hodowców. No dzisiaj poobrączkowałem młode. Jedne już tak były trochę duże. Dostałem od kolegi obrączki. No, swoich nie miałem, dzięki temu mogą być poobrączkowane. No i takie są młodziaki. Sobie rosną bardzo ładnie. Pod każdą parą jeden młody. Pozostawiane tylko z najlepszych par. Tu jest samiczka córka dziewięćset jeden. Tu jest też wnuk dziewięćset jeden młody. Tak wygląda. Właśnie teraz patrzę. Szpak wyjdzie? To jest z samiczki Tadeusza Pałki. No ale ona nie jest szpaczka. A tu czy to jest możliwe, żeby nie po szpakach wyszedł szpak? A nie mam tu żadnych szpaków na gołębniku. Będziemy obserwować, co to za ciekawego z tego młodzika wyrośnie. Będzie ciemny albo rudy. Młode ładnie rosną, nakarmione. Nie wszystkie są jeszcze poobrączkowane. Znaczy ten ma obrączkę, ale są takie mniejsze jeszcze. Te są najstarsze. Także zapraszam do zobaczenia kolejnych filmików. Będziemy widzieć, jak młodziaki sobie rosną.